Dzień dobry, moi mili państwo. Dzisiaj Szalony Iwan. Tak, Szalony Iwan, czyli obiekt 263. Jeden z trudniejszych pojazdów w grze. A dlaczego? Ano dlatego, że ani wychyłów, ani opuszczania działa. Działo też nie jest takie pod niszczarki, bo jest to niszczyciel czołgów nacji radzieckiej. I szczerze powiem, penetracja też nie rozpiesza, bo mamy praktycznie taką samą penetrację jak niektóre medy w grze. A mianowicie 290, 330. Taka jest penetracja tego TDK. Alfa 550, takie są uszkodzenia. No i wychyły minus 4 stopnie opuszczania działa, tak więc słabo, bardzo słabo. Tutaj nie mamy wieży na tym TDK-u, też to jest bardzo trudna maszyna. I jeżeli chodzi o wychyły, 12 lewa stopni, 12 prawa. Owszem, mamy groma. Jeżeli ktoś pogra gromem, to zobaczy, jaki to jest dramat. Tutaj no nie jest jeszcze tak źle, jeżeli chodzi o te wychyły, ale najgorszy problem to jest właśnie opuszczanie działa. Drugi największy problem tego TDK, bo raczej no, wypadałoby tutaj grać jako snajper, ale on też może jechać śmiało nawet na pierwszą linię, jak mamy odpowiednie warunki. Grając na tej mapie, czyli Malinówce, ja nie mam zbytnio gdzie pojechać, jeżeli chodzi o takie środowisko, w którym ten TDK dobrze się czuje, bo najlepiej na płaskich powierzchniach ten TDK się sprawdza. Tutaj mógłbym pojechać na górkę, co niewiele by mi to dało, dlatego że grając na wychyły działa, na boczne wychyły, tutaj naprawdę bym nie odniósł jakiegoś większego sukcesu. Jadąc w drugą stronę, tam prawdopodobnie też wychyły i opuszczanie działa nie zdałoby się na zbyt wiele, tak? Tak więc postanowiłem na początek zagrać w krzaku. Ja używam akurat na tym TDK-u na chwilę obecną siatka, dosyłacz i optyka. Takie wyposażenie na tym pojeździe wożę. Można wywalić tą siatkę, jak gramy na przykład dość hardkorowo, jedziemy do przodu, bo ona nie jest wtedy nam potrzebna, ale ja już tutaj zbliżam się do 95%, jeżeli chodzi o działo i tak od czasu do czasu są takie bitwy, gdzie staram sobie pograć jako snajper, a czasami jeżeli odpowiednia mapa jest, to jadę do przodu i Staram się wykorzystać pancerz tego TDK. Chociaż patrząc na pancerz tego TDK, to jest legenda. To jest legenda, która już przeminęła. Kiedyś pojazd był nie do przebicia, jeżeli chodzi o przód, a w dzisiejszych czasach te działa są tak laserowe, że wszyscy nas są w stanie przebić. Dodatkowe utrudnienie grając tym TDK-iem jest takie, że pojazd jest olbrzymi, jest naprawdę bardzo duży, długi kadłub, tak więc no, to jest naprawdę bardzo spore utrudnienie. Jeżeli chodzi o pociski, prędkość pocisku na podstawie 1000 metrów na sekundę. Ja akurat ich nie używam, tych podstawowych, za to używam pocisków tych drugich, APCR-ów i tutaj mamy 1250. To też nie jest jakaś fenomenalna wartość, no ale nie ma tragedii, tak? Nie ma tragedii. Na szczęście nie ma artylerii. Bardzo artylerię lubią tego TDK, dlatego że mamy tutaj otwartą konstrukcję i jeden strzał od arty naprawdę może zrobić tutaj spore spustoszenie. Mam w miarę dobre czołgi, bo i rogale są, z tego co widziałem, i pojechało większość z tych pojazdów na górkę. Tak więc no tutaj nie jest źle. Druga flanka, czyli lewa strona, też widzę sobie nieźle radzi. Tam można powiedzieć, że przejęli tamtą flankę, ale nie wiem, jak ta górka sobie poradzi. Naprawdę nie wiem. Tam przyjechała, widzę, E4 i coś tam mają problem chyba podjechać pod tą górę. Nie wiem dlaczego. Jeszcze tutaj ten obiekt nie świeci, tak więc no trochę słabo jest Awre. Dobra, na razie łapiemy asystę, bo no nic nie jestem w stanie zrobić tak naprawdę. Widzę i pojechała esetka. No czołgi ciężkie pojechały tam, gdzie powinny pojechać, ale no nie wiem dlaczego nie są w stanie przejąć górki. Coraz więcej czołgów z drużyny przeciwnej tam pojawia nam się. 12 do 10 jak na razie. Co do zasięgu spotowania, mamy 390 metrów, to też nie jest jakiś fenomenalny wynik, bo niektóre niszczarki mają i chyba tam 400. Dobra, mówię, na razie gram, łapię asysty, 3100 asyst. Zobaczcie, ta E4 i Chieftain praktycznie trzymają całą górkę, a nasi do tej pory nie podjechali. To było dość dziwne, dlatego że kurczę, pocisk lecący 1200 metrów na sekundę, tak trafiłem w tą E4 i szczerze powiem, on niby wszedł, ale no bardzo dziwnie to wyglądało, tak jakby on leciał, nie wiem, z 800, a nie 1200, no ale dostała. Trochę to naprawdę było zastanawiające, że w ogóle trafiłem gościa. Powinienem trafić bez problemu, ale tak nie od razu, tak jakby była jakaś zwiecha, nie wiem, o co tutaj chodziło. Dobra, na razie ciągle muszę okupować tą pozycję.
Dobra, jadą, jadą. No teraz nie trafiłem. Widzę już plecy. Plecy nam podjeżdżają, znaczy nasi, tylko że problem może być tego typu, jeżeli górka się cofnie, a oni będą podjeżdżać, nie wiem, jak to się skończy dla naszych. 7 do 7, no stój, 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 stój. No i właśnie, czasami brakuje tej penetracji, czasami brakuje, patrząc naprawdę na penetrację tego TDK w porównaniu do innych TDK-ów, nawet weźmy sobie taką czwórkę czy obiekta 268, no to tam jest o wiele, wiele lepiej. Mamy tutaj działo, no takie typowe, bym powiedział, od czołgu ciężkiego, tak? Obiekt 268 395. Jest spora różnica. 395 a 330 to jest naprawdę spora różnica. Ojej, nie weszło. No na pewno na gromie te pociski <laughs> latają o wiele szybciej. Kiedyś, tak jak powiedziałem, pojazd był nie do przebicia centralnie od przodu. Owszem, boki bez problemu, bo jest miękki, ale jeżeli właśnie podjeżdżaliśmy pod przeciwnika, najlepiej było się ustawić do gościa przodem i wtedy ani dolna płyta, ani tutaj boczki były nie do przebicia. Jedyne co to mogliśmy przebijać w to jarzmo działa. Uwielbiam tego TDK, jest bardzo trudny, ale uwielbiam tego TDK. Naprawdę, naprawdę sprawia sporą frajdę. Alfa 550 to jest naprawdę też fajna wartość przy tym przeładunku, bo tutaj mamy 8 sekund z małym ogonkiem przeładunek. 6 do 6, cały czas bitwa wyrównana. Mam tutaj dwie niszczarki, mam nadzieję, że mi pomogą. Ja ciągle tutaj robię za spotera również. Nie było lightów, tak więc spoko. Siatka przydała się jak najbardziej. Na szczęście tam nie zebrałem jakoś mocno od tych pojazdów, które stały tutaj właśnie na linii mniej więcej E3, bo coś tam na początku mnie biło. Dobra, jest Leopard, jest Avre. No ten Chieftain ich tam trochę poskładał, bo więcej ich jechało. Ale na szczęście jadą tutaj pode mnie. Zaraz ja się postaram przestawić, podejrzewam tutaj na linię A i B. Nie będę już tutaj stał w tej pozycji. No niestety. Stridswagen jest na górce, a nawet już nie jest na górce, tylko przy ich bazie. I postanowiłem go porobić, ale czy się uda? Zobaczymy. Ciągle bitwa wyrównana, 5 do 5. Myślę, że z takim Stridswagenem powinienem wygrać. On na pewno będzie miał lepsze maskowanie, ale mimo wszystko. Co do mobilności, tak jak widzicie tutaj, słuchajcie, pojazd jeździ 48 km na godzinę.
Można zastosować czy turbinę, czy na przykład coś innego do niego. Jest sporo rozwiązań. Na pewno siatka, grając tak normalnie, raczej ona nie powinna jakoś tutaj mocno stanowić dobrego wsparcia, dlatego że no, pojazdem w większości się ruszamy. Ja staram się po prostu też łapać sporo asyst tym pojazdem, tak żeby szybciej wbić te trzy odznaki biegłości. Może się uda. Wiele razy już podchodziłem na tym TD-ku, nie jest to łatwe, a szczególnie w dzisiejszych czasach. Ale mówię, nic na siłę, na spokojnie. 4 do 5. Drużyna przeciwna prowadzi. No i dobra, jest Stridswagen, jest, dobra. Chodź tutaj, stary. Okej. Mam AMX-a pełniutkiego, 50B. Okej, staniemy sobie za krzaczkiem. Dobra. Mam nadzieję... O, widzę biało-czerwona. Nasi tu są. Stridswagen chyba mnie tutaj bije. Nasi tu są. I najlepiej ruszać się tym pojazdem. Cały czas ten Stridswagen mnie bije. No to jest to, że jak gdzieś tam ma gościu nas bokiem, no to tutaj nie ma problemu z przebiciem. Ale centralnie, tak jak widzę, tu kolega już ma spore problemy. Nie bardzo wie. On, owszem, ten pancerz czasami działa, ale nie działa w ten sposób, tak jak kiedyś to było. Naprawdę rewelacyjnie on się spisywał. Teraz trzeba no sporo kombinować, żeby coś tam zrobić tym pancerzem. 514 hapsa mi zostało. Ogólnie pojazd 2000 posiada. No i to jest to. Byle jaka górka, słuchajcie, i już nie mamy opuszczania działa. Minus 4 stopnie opuszczanie działa to jest naprawdę dramat. Trzeba sporo się nagimnastykować. Dobra, 600 hapsa mu zostało. No i na resztkach już został, chyba go nie dobiję. Ogólnie 6600 uszkodzeń, plus do tego 5200 asyst. To mamy naprawdę niezły wynik łączny. Naprawdę niezły wynik łączny i o to chodzi. I o to chodzi, jak na przykład chcemy markować pojazdy tak, żeby łapać i asysty, i uszkodzenia. A tutaj pięknie, naprawdę pięknie siadło, weszła emeczka. 92%, tak więc 3%, ale powiem wam, że to jest właśnie droga przez mękę, bo może wyjść nam taka bitwa, gdzie nic nie zrobimy. No i później to leci na łeb, na szyję. Tyle z mojej strony. Dla mnie TDK kapitalny, uwielbiam tego TDK. Dla wielu z was pewnie będzie bardzo trudną maszyną, bo taki jest. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!